Siemanko, słuchajcie, zmarła pani Ewelina Czarnczewska. Pani Ewelina Czarnczewska miała 44 lata. Na Xie, czyli byłym Twitterze, była bardzo prowakcynacyjna, nazwijmy to. Rugała bezlitośnie, można powiedzieć, ludzi, którzy sprzeciwiali się albo podważali oficjalną narrację tak zwaną naukową. Co ciekawego jest w tej tragedii, można powiedzieć, bo to jest tragedia. Pani Ewelina już niestety przeniosła się na inną galaktykę, jej bliscy pozostali w żałobie. Otóż pani Ewelina Czarnczewska, ja to publikowałem na swojej karcie społeczność, linkowałem do konkretnych wpisów. Pani Ewelina przyjęła dawkę firmy Janssen serii XD955. Jest to ta słynna seria, o której wypowiadali się kontrolerzy Najwyższej Izby Kontroli. Do konferencji prasowej macie, ja podłączę wszystkie linki oczywiście. Kontroler NIK wypowiadał się na temat tej serii i mówił, że jest ona obarczona wadą klasy drugiej, czyli może powodować choroby lub niewłaściwe działanie. Co kryje się pod terminem niewłaściwe działanie, możecie sobie odpowiedzieć sami. 117 tysięcy dawek tej serii zostało podanych społeczeństwu polskiemu. Oczywiście producent oraz osoby, które stręczyły wam tę terapię genową, nie ponoszą odpowiedzialności za to. Pani Eweliny już nie ma. Pani Ewelina... Zatrzymało się serduszko pani Eweliny, krótko mówiąc. A co jeszcze chciałem dodać na sam koniec? Opublikowałem informację u członka rodziny na Facebooku. Czarczewski, nie pamiętam jak ma na imię, opublikował post, który już zresztą sam skasował. Opublikował post z jakimś tam cytatem. Wcześniej opublikował klepsydrę z informacją, kiedy będzie pogrzeb. Jutro jest pogrzeb. Później opublikował post z cytatem, gdzie ludzie pisali RIP, przykro mi bardzo, wszyscy współczują, wszyscy żałują, wszyscy nie dowierzają, ale nikt się nie pyta, co się stało, że 44-letniej kobiecie zatrzymuje się serce. Otóż opublikowałem komentarz, bo jeszcze można było komentować ten post. Klepsydróż nie można komentować. Opublikowałem informację dla pana Czarnczewskiego i tu z całym szacunkiem do pana, ale To ważne z perspektywy interesu publicznego, ponieważ ludzie mają wiedzieć, dlatego nagrywam ten film. Nie przeciwko panu, a dla informacji społeczeństwa. Opublikowałem informację, komentarz pod tym postem pańskim, który pan skasował, że pani Ewelina informowała o tym, że przyjęła dawkę firmy Janssen XD955. Podlinkowałem tą dawkę, ten post pani Eweliny na Xie. Poinformowałem pana, że patomorfolodzy, balsamiści z całego świata pewnie już widzą, ale na pewno się nie wszyscy wypowiadają, mniejszość się wypowiada, ci najodważniejsi, a podlinkowałem konkretnie film do swojego kanału, przetłumaczony z kanału doktora Campbella, na którym to kanale doktor Campbell przeprowadzał wywiad właśnie z balsamistą, koronerem, który mówi, że ma doświadczenie ponad 20-letnie w swoim zawodzie, czy 18-letnie, przepraszam, ale zna balsamistów, którzy mają ponad 20-letnie doświadczenie i nie widzieli takich nowości od 20 roku, od 2020, 2021 pojawiła się nowa choroba w zwłokach. Zaczęli balsamiści mieć problem z wtłaczaniem płynu balsamicznego i zaczęli wyciągać z ludzi białe, wstążkowate, gumowate, twarde, jakieś takie twory, nowotwory można powiedzieć, które zatykają ludziom tętnice, arterie, żyły i ci balsamiści, koronerzy alarmują, ale wszyscy spuszczają kurtynę milczenia, klapki na oczy, łącznie z panem, ponieważ skasował pan ten post, pod którym poinformowałem pana, że prawdopodobnie jest w każdym razie szansa, że Ewelina stała się ofiarą tej terapii genowej i dobrze byłoby przeprowadzić sekcję zwłok, autopsję i zobaczyć, czy przypadkiem Ewelinka nie miała zatkanych arterii, czy żył, czy innych miejsc w układzie krwionośnym. Uważa pan, że to nie jest ważne? Ja uważam, że to jest ważne. I pytajcie się, proście o autopsję, jeżeli wasi bliscy nagle odchodzą, a wzięli udział w wtłaczaniu do swojego organizmu terapii genowej, czyli dawki na nieśmiertelność i nagle chorują, nagle odchodzą, skacze im ciśnienie, bo tak to najczęściej właśnie wygląda, że najpierw chorują, skacze im ciśnienie, a później nagle, nie wiadomo skąd, umierają. Może to koincydencja, a może nie. Warto sprawdzić. Może ci wszyscy balsamiści, ci wszyscy koronerzy, ci wszyscy ludzie, którzy widzą, mimo doświadczenia wieloletniego, widzą nową chorobę, może to szury, płaskoziemcy, teoretycy spiskowi. Kto wie?